Dzień dobry Państwu, Bolesław Berdyś, firma Comple. Na dzisiejszym spotkaniu goszczę pana Łukasza Borowieckiego, doktora Łukasza Borowieckiego, który ma bardzo ciekawy produkt, który jest związany ze sztuczną inteligencją i mam nadzieję, że przedstawi nam na dzisiejszym spotkaniu możliwości zastosowania swojego produktu, z tego co mi wiadomo, we wspomaganiu pracy inżyniera, konstruktora, człowieka, który prowadzi jakieś projekty i zmaga się z dokumentacją.
Dzień dobry Państwu.
Czy faktycznie macie jakiś produkt, Panie Łukaszu, który jest w stanie pomóc inżynierom w ich pracy?
Dzień dobry Państwu. Tak, może tak króciutko opowiem. On wynika z aplikacji tych nowych modeli językowych do konkretnych zadań inżynieryjskich i w praktyce chodzi o to, aby ułatwić inżynierowi pracę z dokumentacją. Czyli to, co zajmuje dużo czasu, wyszukanie informacji w dokumentacji technicznej, w procedurach, w instrukcjach, czasem trzeba je przeanalizować, czasem trzeba stworzyć nową dokumentację. To potrafi być duży narzut dla departamentów produkcji, utrzymania, logistyki magazynów. My to robimy tak, że każemy AI się nauczyć tych dokumentów. Nauczyć, czyli on je wszystkie musi przeczytać. On sobie je tnie, każdy fragmencik czyta na dwa czy trzy sposoby, indeksuje i później ma je jakby zaszyte w pamięci. Dzięki temu, gdy ja przychodzę do niego z jakimś zapytaniem i daję mu na przykład pytanie, jak wymienić tą dziwną uszczelkę w tej maszynie, której w sumie jak, gdzie to jest w instrukcjach? On mi nie tylko odpowie, jak to zrobić, ale on mi też pokaże właściwie w których fragmentach dokumentów, czyli w książce, w jakimś podręczniku utrzymania na stronie 357, w instrukcjach bezpieczeństwa na stronie 70 którejś, więc ja nie muszę tylko ufać w to, co on mi odpowie, mogę sobie też te rzeczy zweryfikować. Co więcej, gdy on ma to już, to on się już nauczy tej dokumentacji, możemy też go wykorzystać do tego, aby nam ją przetworzył i na przykład podpowiedział też jakąś wstępną wersję nowej dokumentacji, tak abyśmy nie musieli tego pisać. Łącznie to jest duża oszczędność czasu.
Okej, ale rozumiem, że tą całą wiedzę, którą on przeszukuje, musimy mu jakoś, nie wiem, załadować, nauczyć go, tak, przesłać, czyli z niczego nie weźmie tych wskazówek, prawda?
Tak. Mhm.
Czyli musimy mu najpierw zebrać dostępne źródła, dostępne materiały, instrukcje, cokolwiek,
Tak.
On się musi tego nauczyć, po swojemu to zindeksować i dopiero na tej podstawie może nam pomagać, prawda?
Mhm. Tak. No, de facto on się nie uczy. De facto to jest tak, że my mu każemy to przeczytać i sobie jakby zaindeksować, wyrobić intuicję.
Mhm.
Tak więc potem on ma ogrom, taką całą chmurę fragmencików, które ma bardzo dobrze spenetrowane i dlatego, gdy ja mu zadaję pytanie, to on czyta moje pytanie i od razu wie, aha, ten, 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 ten fragment muszę je wziąć i wtedy je wykorzystuję, żeby ci wygenerować odpowiedź.
Mhm. Jasne.
Więc jakby on się nie uczy, co jest też istotne z tego powodu, że to nie jest tak, że ktoś będzie trenował model naszych danych.
Mhm.
One są sztywne, one są zamrożone. To uczenie to tak naprawdę jest indeksowanie tych fragmentów dokumentów, które są wykorzystywane.
Mhm. Dokumentów, tak. No, ja przyznam się, że 20 parę lat temu zostałem wynalazcą. Naprawdę mam na swoim koncie patent z dziedziny radiolokacji i jak przypominam sobie, to opracowanie tego rozwiązania, które zostało opatentowane, było trudne, ale dla mnie trudniejsze było sporządzenie dokumentacji, ponieważ trzeba było się jakiś wzorzec opracować, jakieś opisy zrobić. To była bardzo niewdzięczna, żmudna praca. Jak rozumiem, dzisiaj byłoby to dużo łatwiejsze, prawda? Bo dysponowałbym wzorcami podobnych rozwiązań albo innych rozwiązań, czyli ta praca związana z opisem patentu byłaby, jak to mnie mówię, dużo łatwiejsza.
Hmm? Tak, gdyż no jeżeli tworzymy nową dokumentację, to mamy tak naprawdę kilka rzeczy, no bo po pierwsze musimy jakieś źródła mieć, no bo będziemy się o coś opierać, musimy nawiązywać do konkretnych na przykład rozporządzeń, ustaw, dokumentów.
Tak, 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 oczywiście.
Dwa, zazwyczaj będziemy też brać jakiś wsad wstępny i musimy oczywiście ten wsad wstępny zmienić, uzupełnić go jakieś informacje, więc jakby sztuczna inteligencja jest nam w stanie tutaj w kilku miejscach pomóc, gdyż jakby przeszuka dla nas te różne dokumenty, żebyśmy nie musieli tego robić ręcznie i nam zrobi, nie tylko podsunie nam pod nos te fragmenty, które są istotne, a też może je skompilować jakoś, więc może jakby opis z nich zrobić.
Mhm. Tak.
I
Okej, czyli wiemy, że potrafi pomóc, potrafi skrócić czas inżyniera, tak, bo to głównie do nich adresowane jest to rozwiązanie, skrócić czas, który inżynier potrzebuje do sporządzenia dokumentacji.
Sztuczna inteligencja może nam wygenerować odpowiedź w dowolnym, znaczy w bardzo różnych formatach. To nie musi tylko musi być tekst. Znaczy możemy ją wymusić na niej, żeby ona dbała o takie rzeczy jak na przykład rozbicie na akapity, tytuły, podtytuły, pogrubienia. Ona nam może wygenerować tabelę. My właśnie z jednym z projektów musimy jakby czytać tekst i wrzucać go do bazy danych. Aby to zrobić, każemy sztucznej inteligencji wygenerować nam JSONy, czyli pakiety informacji, które mogą być składowane w bazie danych. Więc ona nam nie tylko wygeneruje tekst, może nam wygenerować tabele, opisy, fragmenty kodu.
W odpowiednim formacie też, tak?
Tak, więc z punktu widzenia właśnie generowania dokumentacji, my mamy dużo narzędzi.
Czyli Łukasz, czy jesteś w stanie oszacować, o ile przyspieszy, czy są takie dane, o ile może przyspieszyć pracę inżyniera nad dokumentacją, takie narzędzie wasze?
Mhm.
Są jakieś szacunki?
To zależy od stanowiska i to naprawdę będzie bardzo zależało. No jeżeli ktoś zajmuje się tylko researchem, wyszukiwaniem informacji, no to jemu oszczędzi ogrom czasu, prawda? Ale są pracownicy, którzy po prostu muszą czasem wyszukać jakieś dokumenty i dla nich to będzie mniej. No ale w tym przypadku pierwszym na przykład oszczędzimy pół etatu, w przypadku tym drugim jakbyśmy oszczędzili i pół dniówki albo jedną dniówkę na przestrzeni na przykład całego miesiąca, to też będzie, to też jest coś i pomyślmy o zespole, na przykład gdzie mamy kilkudziesięciu inżynierów, prawda?
Okej. To też jest coś, tak? Tak. No to jest, czyli oszczędność ogromna.
I oszczędność ogromna i co istotne, niejednokrotnie te trudne sprawy trafiają do osób, które mają duże doświadczenie, co powoduje, że często w firmach ci najbardziej wartościowi pracownicy są obłożeni właśnie takimi często trywialnymi sprawami, to pozwoli ich trochę wyciągnąć, jakby usprawni też efektywność w firmie, tak.
Efektywność wzrośnie firmy, tak jest. Okej, no o to mi chodziło właśnie, czyli jest w stanie znacznie wspomóc przedsiębiorstwo i lepiej wykorzystać zasoby.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dziękuję za Twoje odpowiedzi, Łukaszu, i mam nadzieję, że w kolejnym filmie troszkę więcej powiesz na temat zastosowania Waszego rozwiązania w pracy przedsiębiorstw, w pracy inżynierów w przedsiębiorstwach.
Również bardzo dziękuję.